Hejka kochani, ja nazywam się Oliwia i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić flagę Iron Xa. No bo sama nie do końca potrafię flagę, a Iron-X jest łatwy do ogarnięcia. I to wygląda tak. Nie wiem, czy mi tu dobrze widać. I to jest Iron-X, a flaga... Nie umiem, ale czekajcie. No, i to na tyle. Ale tak naprawdę, żeby wejść do takiej rzeczy jak Iron-X, czyli przypomnę Wam jeszcze raz, trzeba mieć siłę. Siłę w rękach, siłę w brzuchu. Ja może nie mam za dużo, ale mam. I to możecie sobie wypracować sami. A jak chcecie jakiś filmik, no to możecie pisać. Ale tak, ja jak zaczynałam, to z góry zawsze. Więc zaczynałam z inwertu. Tutaj. I ręce wtedy po kolei. Ręce muszą być tak, jak to jest trudny chwyt, to jest twister grip, czyli tak i jakby palec wskazujący na dole i łapiecie rurkę. Czyli jakbyście sobie stanęli tak, to teraz się obracacie do tyłu. No dalej już nie dacie rady, czyli tutaj palec wskazujący pokazuje na dół i teraz macie ten chwyt. Możecie się tylko łyzać. No i to jest ten chwyt, który nas jednak trzyma i to jest mój chyba jeden z ulubionych, bo on bardzo mocno trzyma. I teraz, żeby to zacząć, to najlepiej z góry, czyli wchodzimy. Hop do fałki, invert i ten palec wskazujący nas odpycha ta ręka, a ta idzie na twister gripa. I teraz powoli, jak się czuję, możemy puścić jedną, drugą. I schodzimy tak samo. I myślę, że to jest tak do ogarnięcia. Mogę Wam zrobić lekkie zbliżenie teraz na moje ręce. Przetrę sobie trochę rurkę. I myślę, że te ćwiczenia, to przynajmniej powinniście wykonywać w spodenkach, no bo łatwiej jest niż w getrach, ale... Czyli wchodzimy, ja postaram się Wam to wolniej wytłumaczyć jeszcze raz. Ręce, oczywiście ten chwyt, czyli wchodzimy i ja jestem prawym jakby bokiem, więc zahaczam sobie lewą nogę przed rurkę, prawą za. Teraz obracam się tu, lewa ręka łapie i mnie tu odpycha, a prawą na twister, na twister. I teraz powoli Nogi na siebie, nie gdzieś tam, bo spadniemy tak jak ja teraz. Muszą iść na siebie, musimy się nimi nakryć. Jeśli na przykład umiecie już tą wersję, albo na przykład ta wersja jest dla Was za trudna, albo jest za łatwa, to ja znam jeszcze wersję z dołu. Czyli jak ja wchodzę tak, zamach, no i najlepiej tutaj, prawda? Można również siłowo, czyli siłowo musimy wejść do góry, ale to już jest w ogóle ponad poziom, to jest jakby trudne. A żeby zrobić to jak najłatwiej, to albo z tego, co Wam pokazałam, albo schodzimy na sam dół, łapiemy nisko tym chwytem, znowu cały czas chwyt się nie zmienia się. I teraz odkręcamy się klatką piersiową, przyjdę tu, do sufitu. I teraz jak jesteśmy tak nisko, to mamy jakby bardzo łatwo nam jest tutaj dojść. Czyli powoli jakby łapiemy się tutaj i naprawdę bardzo nisko jest bardzo łatwo. I nie tutaj, tylko odkręcamy klatkę do góry i teraz albo jedną nogą, albo dwoma. Tak wygląda dwoma. No i jedną. To tak można jedną, to też przez szpagat trochę. Hop. I to są... Trochę się ślizgam. Więc sobie daję magnezję. Jakby dla mnie to są najłatwiejsze wersje. Nie ma chyba innej tak naprawdę, więc musicie wybrać spośród tych. I jeśli już trzymacie tego handspringa, czyli hop, to teraz powoli można próbować przejść dalej. Czyli musimy mieć pewny chwyt. Ręce też nie mogą być za szeroko, no bo jakby ręce nas trzymają tak naprawdę, no to wiecie, jak tu, no to nie trzymają nas. Ręce nie mogą być tak za wąsko, bo też nic nie zrobimy. Musicie mieć po prostu wygodnie, no. Wiadomo, że jak mam tak, to jest niewygodnie, nie? Muszę po prostu być sobie wygodnie, że aż ja tak robię, że proste oczywiście łokcie, chociaż ten nie może być przeprostowany. On lekko musi być tak naprawdę troszeczkę ugięty, bo jak zaczynam, to ja mam go ugięty i dopiero robię nim taki wyrzut. Więc <laughs> no. I teraz będziemy jakby powoli z góry, powoli, powoli schodzić. No i to jest jakby najlepsza nauka, po prostu powolutku. Jesteśmy tutaj i teraz powoli.
I sobie schodzimy. Staramy się po prostu powoli schodzić i później jak widzimy, że idzie nam to coraz łatwiej, coraz lepiej, to próbujemy utrzymać. I oczywiście nigdy za pierwszym razem to nam nie wyjdzie idealnie i no nie zawsze nam wyjdzie tak, no linia musi być, no nie? Na zawodach na przykład na IPSF-ie jak nie ma linii ładnej, czyli tutaj też na przykład nie mamy lustra przed sobą, więc ja nie widzę, czy ja mam linię idealną, ale tu jeśli tego nie ma, jest figura niezaliczona, ale tym się na razie nie trzeba przejmować, ponieważ dopiero jakby im jesteśmy wyżej, tym nam jest łatwiej, w sensie nogami, no nie? Że tu i widzicie, jestem tu i schodzę, schodzę, schodzę. I to jest jakby nasze prawidłowe. Można również to robić na chwycie, to się chyba nazywał cup grip? Na kapie. No my mówimy na treningu na kapie, po prostu robimy handspringa na kapie, no nie? Czyli to jest chwyt tak, ten się nie zmienia, a ten po prostu łapie nie tak, nie tak, tylko tak. Taki nachwyt. No i ta idzie na dół i ta wtedy jest ugięta. Ona nie może być prosta, nie może być tu, po prostu tak, żebyście tu mieli jakiś kąt 90 stopni. I teraz, tylko to jest już trudniejsze. Wchodzimy i widzicie, mam cały czas ugiętą. I to jest już bardzo trudne, więc dlatego zaczynamy od tego. Więc albo wchodzimy z góry, albo wchodzimy z dołu, stąd. A jak już się nauczymy z góry, z dołu, to próbujemy sobie, łapujemy się tu. Ja zawsze zaczynam sobie z palców, nie wiem, czy zauważyliście. I po prostu robimy sobie zamach. Im większy zamach, tym nam jest łatwiej, bo nogi nas ciągną. I łapiemy się, robimy zamach. I tak naprawdę kwestia jest się nauczyć tego handspringa, bo później, żeby zejść do flagi, to już nas musi trzymać brzuch, ręce. Więc to już po prostu powoli, stopniowo sobie próbujecie. No i tak naprawdę to mamy z handspringa i Iron-Xa. A żeby teraz robić flagę, ja nie umiem, więc ja też za dużo się tak nie wypowiadam na temat flagi, ale flagę z ugiętą nogą. Tak to już jest nam łatwiej, no bo nie wiem, ale jest nam łatwiej. No bo nie są dwie nogi proste, jest mniejszy ciężar na pewno też. I nigdy, wiecie, tak nie pamiętam też, jakby, bo niby łatwiej jest chyba jak się zgina znaczy nogę, która jest bliżej ziemi, no nie? Bo patrzcie, jak jesteśmy tu, no nie? To uginamy sobie tą nogę Bo jest łatwiej. Mi jest łatwiej tą, ale nie wiem, czy to jest jakaś jakby różnica tego. Więc można sobie próbować, jak się chce. I najlepiej jest sobie zejść z góry. Po prostu jesteśmy u góry. Proste nogi, hop. Uginamy sobie tą, co chcemy zejść. I teraz po prostu powoli schodzimy. I to jest tak samo właśnie jak o rozłączonych nogach. No i tu nie ma co za dużo się wypowiadać też na ten temat, no bo wiadomo, wejście z góry, z dołu opanujecie, to opanujecie też tym zamachem, bo to wcale nie jest trudne. A jeśli chcecie robić siłowo, to już jest wyższa, wyższa szkoła jazdy, bo musimy wejść i nie zaczynamy jakby, nie robimy z tego zamachu, bo to nas jakby ciągnie, no nie? A my musimy zrobić z czegoś takiego, że jesteśmy u góry, ciało, znowu odkręcamy tą klatkę i teraz stąd musimy ciągnąć siłą nogi. Możecie też sobie spróbować, ale na pewno Wam nie wyjdzie za pierwszym razem, chyba że macie dużo siły. Czyli kurde, nie wiem, jak wam tu pokazać, żebym nie walnęła też w coś. Hop. No jakby myślę, że Wam wszystko wytłumaczyłam, co się da. Jeszcze Wam mogę takie rzeczy powiedzieć, które ja zawsze robię, no to na zakręconej rurce mi jest łatwiej. Mi. Zawsze wycieram ręce sobie spirytusem, który mam przelany do takiego psikacza z Rossmanna i po prostu sobie tym albo wycieram, to znaczy na szmatkę i wycieram po prostu sobie części ciała, które mi są potrzebne do robienia, czyli teraz tylko ręce, to sobie klikam na tą, wycieram sobie ręce, rurkę i wtedy się nie ślizgamy, magnezja i się trzymamy jak na super glue. Więc no, myślę, że to tyle w tym filmiku i piszcie w komentarzach, jak coś niejasno wytłumaczyłam, chcecie, żebym wytłumaczyła jeszcze raz, żeby się skupić na przykład tylko na wejściu górnym jakoś. Także dziękuję za oglądanie. Pa!